Tego, że mój głos odmówił posłuszeństwa, jak pewnie słychać, a chciałabym Wam pokazać, jak wygląda po mniej więcej tygodniu zamówienie z Chlorofilove, więc tutaj mamy anturium, które kwiatostan, o tutaj już sobie obumiera spokojnie, już zebrałam pyłek, listek jest śliczny i się robi i tutaj idzie kolejny kwiatostan, także tak się prezentuje to anturium. Red Spocik, tricolor jeszcze nie ruszył ze wzrostem, przynajmniej ja tutaj nic nie widzę, ale jest to już całkiem fajnie i no, wszystko jest z nim ok na razie, nic się nie dzieje, tak, ale no też jakby, no nie oszukujmy się, nie umarło, więc jest ok. Teraz kolejny jest glorek. Prezentują się tak. I ewidentnie już tutaj też coś zaczyna się kluć. No zobaczymy, co z tego będzie dalej. I teraz trochę zaskoczenie. Ta kolokazja, która wyglądała no biednie, już wygląda tak. Rozprostowała się pięknie. Się mieni. I robi to. Więc no, piękna jest. Będzie piękna. Rośnij, rośnij, maluchu. Także to zamówienie no po tygodniu wygląda, ponad tygodniu wygląda bardzo fajnie i nie mam żadnych zarzutów. Także no ten antek to już w ogóle jest sztos, to jest chyba oczywiste. Dobra, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą aktualizację. Trzymajcie się, cześć, pa!